Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Okiem fizjoterapeuty. Dzisiaj wezmę Was na spacer, bo będziemy sobie mówić troszkę o takim ruchu spontanicznym. Wydaje mi się, że czegoś takiego jest coraz mniej w naszym społeczeństwie. A powiem Wam, dlaczego warto się ruszać. Chodźcie ze mną. Ruchem spontanicznym ja osobiście nazywam niezaplanowaną aktywność fizyczną. Jest to coś, co wydaje mi się, że w naszym życiu jest troszkę, troszkę za mało, bo przeanalizujmy sobie taką sytuację, że rano wstajemy, jemy śniadanie, ubieramy się, takie inne różne rzeczy. Później wsiadamy sobie do samochodu, w samochodzie sobie siedzimy, potem no oczywiście w samochodzie jedziemy do pracy. W pracy zazwyczaj też siedzimy i to 8 godzin, niektórzy po 10, po 12 potrafią siedzieć. Potem siadamy z kolei z powrotem do samochodu i jedziemy do domu. Jedziemy do domu, a potem na to wszystko siadamy sobie przed kanapą i odpoczywamy, ponieważ jesteśmy zmęczeni. I tego ruchu, takiego spontanicznego nam bardzo, bardzo brakuje. Przez to nasze ciało przestaje w którymś momencie działać prawidłowo. I też tak jest, że na przykład często jak rozmawiam ze swoimi pacjentami na temat ruchu, to oni sami często mówią, opowiadają mi, że czują, że powinni się więcej ruszać, no ale jakoś tak ich życie potoczyło się, że tego ruchu jest naprawdę, naprawdę mało. To co? Idziemy dalej.
Mam takie wrażenie, że z postępem technologicznym i tym, że to życie staramy mieć takie super fajne, komfortowe, coraz mniej się ruszamy. Staliśmy się chyba takim społeczeństwem dosyć bardzo nakierowanym na wygodę i czasami właśnie ten ruch traktujemy jako coś niefajnego, jako coś takiego jak zło. A pamiętacie ten mój odcinek, gdzie mówiłem o tym, że nasz układ ruchu potrzebuje ruchu i mówiłem, że to jest takie masło maślane i że powinniśmy się ruszać. Mówię, czasami właśnie mam takie wrażenie właśnie, że ten ruch to jest coś takiego złego, co po prostu musimy wykonać. <clears throat> Z drugiej strony właśnie widzę fajną tendencję, żeby tylko nie mówić, że jest źle, beznadziejnie. Zajęcia zorganizowane. I to są zajęcia różnego rodzaju typu, różnego rodzaju, takie na przykład jak yoga, pilates, crossfit, bardzo, bardzo popularny, zumba, trampoliny i innego rodzaju rzeczy. I to jest fajne. I to jest fajne i cieszę się, że coś takiego jest, ponieważ w naszym życiu jesteśmy w stanie sobie zaplanować ten wysiłek fizyczny, żebyśmy znaleźli powiedzmy tą godzinkę czy troszkę dłużej na to, żeby poćwiczyć. I to jest fajne. Ale chciałbym, żebyśmy na chwilę właśnie tak pomyśleli właśnie o tym ruchu spontanicznym. Jest to coś, co możemy w sumie wykonać każdego dnia. I to uwierzcie, że może nam przynieść wiele, wiele korzyści. Na przykład, jeżeli do pracy mam kawałek, to zamiast na przykład wsiadać w samochód, mogę na przykład pojechać rowerem. Rower świetnie, świetnie by tutaj nam wpisał się w temat tutaj mojej opowieści.
Albo ostatnio modne hulajnogi. Tylko tak mówię o tych hulajnogach bardziej tych do odpychania się, a nie tych elektrycznych, bo tutaj w sumie silnik za nas pracuje, a to nie o to tutaj chodzi w tym naszym ruchu spontanicznym. Albo na przykład jeżeli do pracy czy gdzieś podróżujemy środkami komunikacji miejskiej, typu autobus, tramwaj, to że na przykład możemy sobie wysiąść przystanek bliżej, żeby jeden przystanek przejść się do tej naszej pracy. Albo jeżeli wracamy na przykład z pracy, to nie wsiadać w autobus na moim przystanku, tylko przejść się na przykład na następny przystanek. Na samym początku pewnie widzieliście, że nacisnąłem guzik, żeby wsiąść do windy, po czym się zreflektowałem i nie wsiadłem z windy, tylko poszedłem schodami. Ja ogólnie to mam takie szczęście, że mieszkam w wieżowcu na 5. piętrze i wierzcie mi, czasami jak wracam z gabinetu gdzieś tam w 10-12 godzinach pracy, jestem już naprawdę zmęczony, to ja i tak zamiast windą jechać powiedzmy do góry na to 5. piętro, idę sobie pieszo, ale też widzę, że u mojej rodziny też taki nawyk się wytworzył, także 5. piętro mamy naprawdę fajnie opanowane. Oczywiście rozumiem, że tam nie każdy mieszka na 5. piętrze. I w sumie też nie wiem, jakby to u mnie wyglądało, gdybym mieszkał na 8. albo 10. Czy tak codziennie by mi się chciało iść, ale nawet jeżeli bym mieszkał na 10, teraz taka mi myśl przyszła do głowy, że pewnie bym na przykład szedł sobie na 5. piętro, po czym bym wołał windę i wtedy kolejnych 5 pięterek bym sobie jechał windą, a być może powiedzmy po takim treningu, nie wiem, 2-3 tygodniowym, miesięcznym, bym był w stanie sobie dojść na to 10. piętro. Pewnie bym się zmęczył. Ale właśnie to by był właśnie ten taki fajny wysiłek. I teraz pomyślcie sobie, już będę się konkretnie trzymał tego przykładu ze schodami. Jeżeli ja to robię codziennie, dni przeradzają się w tygodnie, tygodnie przeradzają się w miesiące, a miesiące przeradzają się w lata. I tak naprawdę ja mogę sobie utrzymać pewną sprawność fizyczną, dostarczyć mojemu organizmowi, mojemu układowi ruchu Takie bodźce, które będą utrzymywały moje ciało w jakiejś sprawności fizycznej. Z drugiej strony też taki ruch spontaniczny też na pewno nie zrobi tak, że nie będziemy musieli chodzić na różnego rodzaju zajęcia, powiedzmy zorganizowane, jak ja to nazywam. Wiadomo, jeżeli ktoś chodzi na przykład na jogę, na pilates, to ma dodatkowy fajny taki benefit. Ale właśnie jak na takie zajęcia byśmy jeszcze zajęcia typu yoga, pilates, crossfit, cokolwiek dorzucili taki ruch spontaniczny, to już naprawdę nasze ciało będzie szczęśliwe, a zwłaszcza serducho.